Witam Państwa serdecznie, nazywam się Gabriel Maciejewski, spotykamy się w naszym studio w Klinice Języka. Studio mieści się na górze, nad biurem, w którym prowadzimy wysyłkę książek, a ja, proszę Państwa, będę dzisiaj, tak jak zawsze, opowiadał, opowiadał o swoich książkach, ponieważ zbliżają się święta Bożego Narodzenia i ja oczywiście będę Państwa zachęcał do tego, żeby, żeby się Państwo w prezenty zaopatrzyli w naszej księgarni, a nie w żadnej innej. I opowiem o tych książkach, które uważam, że są emocjonalnie przeze mnie trochę niedoinwestowane, ale to tylko dlatego, że, że mamy bardzo dużo produktów, bardzo dużo nowych produktów, które ciągle wchodzą na rynek i ciężko pamiętać o wszystkim, a ja jestem sam jeden tutaj do tej promocji i pewnie to się nie zmieni, no bo, bo taka jest specyfika tej firmy. Proszę Państwa, tak jak już mówiłem, będziemy opo- będę opowiadał o książce Stanisława Karpińskiego, dyrektora Banku Polskiego, która nosi taki tytuł Złe czasy. To jest rzecz ze wszechmiar wstrząsająca, dlatego że ona idzie w poprzek narracjom, do których przywykliśmy. Ja, tak jak powiedziałem wcześniej, będę każdy rok, czy też każdy rozdział poświęcony poszczególnym latom, bo nie wszystkie, nie wszystko jest przez Stanisława Karpińskiego omówione rok w rok, ale też są takie rozdziały obejmujące dwa lata, dwa i pół roku. I będę każdy z tych rozdziałów omawiał osobno. I proszę Państwa, ostatnie dni poświęciłem na studiowanie tego, co Stanisław Karpiński napisał w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym. Bardzo, jak wiemy, roku dla naszej historii znamiennym i ważnym, w roku zamachu majowego. Stanisław, Stanisław Karpiński, o czym nie muszę nikogo przekonywać, był antypiłsudczykiem. Był antypiłsudczykiem, był człowiekiem dążącym do tego, żeby Bank Polski był instytucją niezależną od, od polityki i zajmował się sprawami finansów tak, jak się taka instytucja powinna tym zajmować, a nie żeby czynił to pod dyktando tego czy innego rządu, którym z tylnego siedzenia steruje Józef Piłsudski. Ja wiem, że w Polsce jest mnóstwo zwolenników Józefa Piłsudskiego, którzy uprawiają politykę kabaretowo-gabinetową we wszystkich możliwych wymiarach, także w tym, w którym żyją, <laughs> co wygląda czasem nieco komicznie, a najciekawiej wyraża się właśnie w uwielbieniu dla rozmaitego folkloru żołnierskiego, obyczajowego, czego uwiecznieniem jest zawsze generał Wieniawa.
Postać po prostu okropna, od której musimy się odciąć jak tylko, jak tylko można i powrócić do spraw poważnych, proszę Państwa, albo w ogóle odkopać te sprawy poważne, których w naszej publicystyce, publicystyce historycznej i takim, i takim życiu, które lubimy prowadzić, polityczno-publicystycznym, w ogóle nie ma. I to nam gwarantuje Stanisław Karpiński. Proszę Państwa, konkrety. Ile kosztował dolar w dwudziestym szóstym roku? Bynajmniej nie pięć złotych, jak się wydaje i niektórym. Przed zamachem majowym, wskutek stałego dodruku pieniądza, zbliżał się do jedenastu złotych. jedenaście złotych za dolara. Tak? Po zamachu majowym, kiedy wprowadzono ręczne sterowanie, cena dolara to było około siedmiu do ośmiu złotych. Oscylowało to wokół ośmiu złotych, spadało tam do siedmiu dwadzieścia, podnosiło to się do siedmiu osiemdziesięciu. Być może później ten dolar rzeczywiście kosztował pięć złotych, ale w wyniku jakich działań on kosztował pięć złotych, to już jest osobna historia. Natomiast na pewno nie kosztował tych pięciu złotych dolar dlatego, że takie były warunki ekonomiczne. Kolejna sprawa istotna, która jest bardzo prosta, ponieważ Stanisław Karpiński to jest ekonomista, ale on posługuje się językiem prostym, ciekawym i używa wielu analogii ze światem sztuki, co może być zaskakujące. Chodzi do teatru, czyta książki, porównuje te treści z sytuacją, w której się znajduje, szuka jakichś analogii. Jest człowiekiem, no można powiedzieć humanistą, gdyby to słowo nie było obciążone takimi grubymi i, i dwuznacznymi znaczeniami. Na pewno jest człowiekiem inteligentnym. Proszę Państwa, wielki kryzys, ogólne jakieś wahnięcia na rynkach, bariery celne, próby wyjścia z tego wszystkiego. Na co wskazuje Stanisław Karpiński? Jaka jest przyczyna globalnego kryzysu? Odcięcie się Związku Radzieckiego i Chin od konsumpcji. To jest prosta sprawa. Przemysł na Zachodzie produkuje, natomiast ludzi jest zbyt mało, żeby mogli tę produkcję konsumować. Stąd potem mamy wiersze poetów takich jak Słonimski o tym, że kawa w morze leci, kukurydzą się pali w piecach parowozów i że nie ma z tym wszystkim co zrobić. No nie ma, dlatego że dwa najludniejsze i najbardziej potrzebujące produkcji obszary są z konsumpcji wyłączone.
A reszty nie da się rozprowadzić z zyskiem po całym świecie, dlatego że ten świat jest zbiedniały po pierwszej wojnie światowej i nie konsumuje tyle, ile powinien, tak? I do czego dochodzimy po, w takiej konstatacji, proszę Państwa? No, że receptą, którą widzieli ludzie, o, o różni doktrynerzy całkowicie obłąkani, na ratunek przed głodem, kryzysem, że to jest rewolucja, tak? No zrobili rewolucję, zrobił się jeszcze większy kryzys, jeszcze większy głód, prawda? Rozpętali wojnę i było jeszcze gorzej. No więc o co chodzi? O to, że gwałtowne zmiany do niczego nie prowadzą i są pułapką. No, świat wpadł w tę pułapkę w roku tysiąc dziewięćset czternastym i tak naprawdę nie wyszedł z tej pułapki do roku dziewięćdziesiątego. Być może teraz coś się zmieni. Ja głęboko na to liczę, bo żyję w tym czasie. <clears throat> Natomiast Stanisław Karpiński w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym postawił taką diagnozę, moim zdaniem słuszną, i formuła, którą tutaj przedstawił, jest po prostu ciężka od znaczeń i konsekwencji. To jest straszne, że doktryna, obłąkana doktryna mająca doprowadzić do polepszenia bytu ludzi, jakichś reform, tak naprawdę wyłączyła miliardy istnień z konsumpcji. I obłęd ten trwał po drugiej wojnie światowej i dopiero myśmy się z tego jakoś wydobyli. I to nie jest wynik jakichś ekonomiczno-cywilizacyjnych ewolucji, proszę Państwa. To jest wynik decyzji różnych gremiów, a nie, że coś się dzieje samo, bo takie są prawidła dziejów, czy jakieś inne tam historie. O tym pisze Stanisław Karpiński. Proszę Państwa, kolejna sprawa. Lokalny nasz polski mit o tym, jakoby przed zamachem Piłsudskiego trwała, trwał chaos, była jakaś partiokracja i sejmokracja i że brak kultury politycznej i egoizm i coś tam. Karpiński dokładnie te czasy opisuje i wręcz składa oficjalny protest w tej książce przeciwko tego rodzaju interpretacjom. To są głupstwa. Niczego takiego nie było. Były oczywiście fakty medialne, tak? Był, była propaganda socjalistyczna, która, której dziedzicami my dzisiaj jesteśmy i którą traktujemy serio, tak? Czyli wszystko, co było pisane przed wojną w Robotniku, traktujemy jako prawdę objawioną. To <laughs> są kłamstwa. Wystarczy do tego Robotnika zajrzeć i zobaczyć, co jest tam napisane. Proszę Państwa, dlaczego ja mówię, że jesteśmy dziedzicami tej tradycji? Ja króciutki fragment sobie pozwolę tutaj zaprezentować. Mam nadzieję, że go znajdę.
Oto, proszę Państwa, Karol Irzykowski, znany wszystkim autor, krytyk teatralny, postać pomnikowa, którą wielu wtajemniczonych absolwentów filologii polskiej wielbi i wynosi pod niebiosa, eksperymentator literacki i tragicznie zmarły bohater, cichy bohater lat okupacji, był w roku dwudziestym szóstym sprawozdawcą teatralnym Robotnika. Był taki kiedyś zawód jak sprawozdawca, sprawozdawca teatralny, to jest dzisiaj nie do uwierzenia. I teraz tak, Karpiński pisze. Karol Irzykowski, sprawozdawca teatralny Robotnika, dał taką ocenę duszy Żeromskiego. Był właśnie tym, który wyczuł ludzki sens w marksowskiej formule o nadwartości. I dalej Karpiński. Po co ci litera- literaci tak kłamią? Żeromski pojęcia nie miał o formułkach Marksa. Proszę Państwa, no jeżeli mamy Karola Irzykowskiego i Stefana Żeromskiego i oni obaj <clears throat> przytulają się do Robotnika, gazety, z której wyrósł Piłsudski, i rozpoczynają takie oto gawędy o tym, jaki to Żeromski jest głęboki, bo coś tam smaruje o nadwartościach według Marksa. Są to jawne kłamstwa i jawna propaganda, tak? Więc tej propagandy było więcej i ona autentyczne życie polityczne przykroiła do obrazu, który mamy dzisiaj, którego, powtarzam, zwieńczeniem jest generał Wieniawa, postać upiorna, która powinna być wygumkowana z historii. Proszę Państwa, podsumowując, Złe czasy, autorska, moim zdaniem prawdziwa wizja dwudziestolecia międzywojennego skreślona ręką nie byle kogo, bo dyrektora Banku Polskiego, który toczył ciężkie boje, ciężkie boje z politykami, zarówno endeckimi, bądź też za takowych uważanymi, czyli z Władysławem Grabskim, jak również z Piłsudskim osobiście. Tak? Zapis rozmowy z Piłsudskim jest wstrząsający. Ja pewien, nie miałem wtedy tej książki, ale zrobiłem kiedyś taką, takie zestawienie. Rozmowa z Piłsudskim, którą prowadził Edward Wojniłowicz, rozmowa z Piłsudskim, którą prowadził e, Hipolit Milewski. E, poziom lekceważenia tych ludzi przez Józefa Piłsudskiego był straszliwy, ale pomyślałem sobie, a to są jacyś tam ziemianie i wiadomo, że Piłsudski, jaki był stosunek Piłsudskiego do ziemian, ale tu mamy ekonomistę, dyrektora banku i jest to samo. Mamy człowieka odpowiedzialnego za emisję dobrego pieniądza, a nie pieniądza, który można sobie wytapetować budę dla psa. I tego, ten stosunek się nie zmienia. No więc całkowicie inna wizja dwudziestolecia, całkowicie inna wizja zamachu majowego, całkowicie inna wizja stosunków ekonomicznych i stosunków publicystyczno-politycznych. Nie było żadnej sejmokracji. Dolar nie kosztował pięć złotych, proszę Państwa, a kryzys światowy wywołany został obłędną doktryną socjalistów i komunistów, tak, którzy odcięli od konsumpcji całe masy ludzi, bo im się wydawało, że można żyć bez chleba samą ideą.
W te idiotyzmy zostaliśmy, zostaliśmy zmuszeni do wiary w te idiotyzmy i jeszcze w nich żyliśmy, o czym chciałbym nieśmiało wszystkim przypomnieć. I nie ma wcale pewności, że ta sytuacja nie wróci, dlatego właśnie trzeba przeczytać Złe czasy, pamiętnik Stanisława Karpińskiego. Proszę Państwa, będziemy to, te nasze pogadanki dotyczące złych czasów kontynuować. Jeszcze raz szczerze zachęcam. Stanisław Karpiński, Złe czasy. Bardzo dziękuję za uwagę. Do widzenia, do usłyszenia.